Kurwami, kurwa. Także inflacja pięćdziesiąt procent, dolar po siedem złotych, wacha po dziesięć, kurwa. Szykujcie się, kurwa.
Możesz powtórzyć?
Bidet, kurwa, na Twitterze wyrazy oburzenia, kurwa. Wygłosi, kurwa. Kurwo, ekstra partia. Chodź, gościu, kurwa, nie ma podstawy prawnej, kurwa. Kogo ty chcesz zamykać, kurwa? Kurwa, zamknąć. Czemu mnie nie zamknęli? A czemu ciebie, kurwa, nie zamknęli? Czemu ciebie, kurwa, nie zamknęli? No powiedz mi. Chujowe, chujową stację, bo się, kurwa, nie słychać.